Cześć, witajcie na kanale Niszczyciel Dzieciństwa. Dziś mam dla was analizę odcinka Mabel i Zaczarowane Królestwo Jednorożców. Część druga. Na początku jest pokazany sen Forda. W tle możemy zobaczyć zniszczony portal, który on zbudował. Bill z Fordem nie lubią się z jakiegoś powodu. Powiedział mu, że przez zniszczenie portalu nie pokrzyżował jego planów. Znajdzie inny sposób, aby się dostać do tego wymiaru. Skrzykiwał kumpli, przygotowywał się do wielkiego dnia, czyżby mówił o apokalipsie? Potwierdził, że tylko Ford może go pokonać. Nie zauważył, że jest jeszcze Dipper i Ford może mu powiedzieć, jak zniszczyć Billa. Na sam koniec widzimy Forda w płomieniach. Gdy Bill się pojawia, zawsze towarzyszą mu płomienie.
Robiłem interesy, skrzykiwałem starych kumpli, przygotowywałem się do wielkiego dnia. Wiecznie tego świata strzec nie będziesz, a kiedy w końcu noga ci się powinie.
Znikaj stąd! Nasz świat nie jest w twoim władaniu!
W tej chwili może i nie, ale różnie bywa, drogi Stanfordzie, różnie.
Muszę wszystkich ostrzec. Bill nadchodzi.
Ford po raz pierwszy wziął ze sobą Dippera. Pierwszy raz został pokazany pokój, który kryje się za cyfrą numer dwa. Jest to jego prywatny gabinet, o którym nie wie nawet Stan. Aby Bill nie dostał się do ich umysłów.
Oto mój prywatny gabinet. Składzik zbiorów tajemnych latami zbieranych w terenie. Nawet wasz wujek Stanek nie wie, że takowy jest.
Dzięki maszynie Ford chce zakodować myśli Dippera. Swoich nie musi, bo ma metalową płytkę. Wygląda na to, że Stan i Mabel nie są tak mądrzy jak oni i nie muszą się bać, że Bill wejdzie im do umysłów. Ford zdemontował portal, ale zostało kawałek szczeliny, którą zamknął w kuli. Gdy Bill zbije tą kulę, przejdzie do naszego wymiaru. W tym odcinku dowiedzieliśmy się, jak Ford wpadł na Billa. Ford ma na ścianie pełno obrazów Billa. Kolejne potwierdzenie na to, że to nie Ford zginie. Bill powiedział: luzuj, zawał dopiero po dziewięćdziesiątce, dokładnie w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat. You are not ninety-two yet. Co po przetłumaczeniu daje dziewięćdziesiąt dwa lata, a nie dziewięćdziesiąt lat. Ford wytłumaczył Dipperowi, jak poznał Billa i całą prawdę o portalu.
Ciel.
Ford i Bill?
Było się nie wtrącać.
Black, dlaczego ściskaliście sobie ręce? Mówiłeś, że może opętać każdego, byle przejąć szczelinę!
Ostrożnie!
Gdy Mabel zdobyła włosy jednorożców, pokryli oni całą chatę i Bill nie położy już rąk na rodzinie Pinesów. Gdy Bill to zobaczył, powiedział, że zmanipuluje kogoś innego. Jak myślicie, kto to może być?
Klasa! To nas uchroni przed Billem! Siedząc w ciepłej chacie będziemy bezpieczni.
Widzę, że w domu nikogo nie zmanipuluję. Nie ma sprawy, następnego pionka znajdę sobie...
Czy podobał wam się odcinek? Piszcie w komentarzach, udostępniajcie, dawajcie łapki w górę i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, aby być na bieżąco.